Witam.
Skudały.
Dzisiaj będziemy przygotować kurczaka z ryżem i warzywkami. No to tak. Za kamerą jest kto?
Szym 2-2.
No, a tutaj ja jestem Wasili, a to jest... W sumie jeszcze nie nazwałem tego, nie nazwaliśmy tego programu, nie?
Nie.
No, tak czy inaczej, zabawimy się trochę w kucharza. Dzisiaj będziemy robili kurczaka po prostu w ryżu i warzywkach. No to tak, mamy pierwsze co? Kurczak.
Jaki kurczak?
Trochę zamrożony, więc trzeba będzie go wstawić. Warzywka z Biedronki.
Z Biedry!
7, z Biedry 750 gram. I ryż. Sonko.
Sonko.
Sonko. Będą nam płacić za reklamy. Tak.
Dokładnie.
No.
Raczej nie inaczej.
Raczej nie inaczej. No to co? Weźmy na razie wstawmy na rozmrożenie kurczaka. Oh yeah. Damy tak, no nie wiem, 10 minut, 10 minut, dobra. Na 10 minut, okej, no to w takim razie na razie musimy poczekać. Za 10 minut wznowimy nagranie, prawda? Prawda. Zapomnieliśmy czegoś. Trzeba iść do sklepu, nie? No. Ej, w sumie nie, bo nas znajdą.
No to idziemy.
Idziemy.
Dobra, jak będziemy przy sklepie, to tam zrobimy pauzę.
Dobra. Dobra. A w takim razie musimy się udać do Fresha. Niestety.
Nie mogę, nie mam.
Tak was znajdą!
Co nie masz?
Cio. Nie mamy praw autorskich, więc nie mogę nagrywać żadnej twarzy, dlatego kamera będzie skierowana na moje buty. A, nowe mam.
Dobra.
Sos chiński mam.
Jesteśmy we Freshu.
Dobry.
Dobry. No to tak, jakiś sos, ale to chyba nie będzie sosu tego.
Właśnie.
Tutaj może będzie. Nie, tutaj nie. To bardziej nie.
Tu jest sos.
Gdzie? Gdzie? A nie ma chińskiego.
Sos chiński.
Jest chiński?
No bierzemy.
Dobra, bierzemy.
Ja jak zwykle płacę.
No to...
Dobry. Można tutaj kasować do pani?
Ale co, ty tam... Weź, nagrywaj normalnie.
Trzymaj.
Dobra.
Nie pokazuj twarzy.
Czemu?
Bo nie można.
Znaczy, no niby nie można, ale wiesz...
Chyba że masz dychę.
Co?
Ona płaci, okej?
<laughs> Ona płaci, płaci tutaj, ta płaci.
Ile?
Co tu mamy? Latte.
Co? Pijemy browary, co ty na?
Tak.
Albo nie będziemy promować alkoholu.
<laughs> Nie, nie, nie. Jogobella, te sprawy, kurde. Oh shit!
O! Może kupmy pączki. Pączki? Pączka?
Pączuś.
Pączuś. Dobra. <laughs> Koniec tego. Gdzie tu się ten...
Tu się klika, patrz. Dobra, pokażę wam jeszcze owocki takie piękne.
Dobra. O, grejpfruty.
Grejpfruty.
Dobra.
Mandarynka.
Dziękuję, cześć.
Mamy to. Cześć. No.
Co tam u ciebie?
A wszystko dobrze.
Patrz, idziemy sobie, widzisz?
No idziemy sobie, widzę.
Idziemy, rozumiesz to? Idziemy!
Idziemy.
Idziemy!
<laughs> Ej, dobra, uważaj, bo tutaj jest adres mój.
Adres, dobrze, pokazuję nogi.
Nogi, dobra.
I teraz kot. Trzy, nie pokazałem końcówki, ciesz się.
Dobra.
Nie,
Nadal to nagrywasz? I cały czas to nagrywasz?
No?
Dawaj, weź tam stopnij trochę.
Czekaj, stój.
O!
Wiesz, że ta no, współlokatorka była?
Wiem, co tego.
No.
Nagle sos chiński jest na podłodze.
O.
Dobra.
Moje krzesło.
Dobra, no to tak, trzeba pokroić trochę czosnku, bo to jest mój ulubiony składnik. Nie powiem. Więc trzeba go oczyścić. Wezmę, wyjmę śmietnik najlepiej.
No idzie mi przed kamerą!
No bo ona jest głupia. Dobra. Sos chiński jest. Teraz tak, gdzie jest kurwa mój mały nożyk? Może jak zwykle trzeba będzie dać warning o niecenzuralnych słowach.
Pip.
Pip.
Ja nie będę robił pipa.
To będziesz pipał tak. O, jest mój nożyk. Kurwa, to jest ostry jak skalpel, nie? No to tak, pyk. Jeden. Czosnek. No, może to taka trochę amatorka, ale i tak wyjdzie. Myślę, dobrze.
Dam, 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 dam. Gdzie masz swój wielki fartuch?
O kurwa, a chuj z tym fartuchem. Ty.
No nie, nie mogą być, nie możemy takiego programu dać bez fartucha. Co to jest?
Moja zapaska, co? Ty zostaw ten nóż.
Zabiję was wszystkich, zabiję!
Ej, ja tutaj robię swoją zapaskę.
Podpaskę, nie paskę.
O, i program edukacyjny. To jest zapaska. To jest zapaska.
To się nazywa fartuch, a nie
Nie, to się nazywa zapaska. Fartuch masz jeszcze tak tutaj, nie?
Gdzie?
Tak dotąd i masz te, wiesz, jeszcze z tyłu musisz się zapinać.
No.
Taka byka. To nie wiedziałem. Dziękuję o tym, że mnie poinformowałeś.
To już wiesz. No dobra.
Ten kurczak dalej się robi.
No.
Oczywiście w freshu byliśmy 3 sekundy, bo tylko tyle nam to zajęło. Mieszka pod freshem praktycznie.
No. Kurwa. O, dobra. To co? Czosnek obrany. Teraz czas do krojenia oczywiście. Kroić czy szatkować? Jak to myślisz? Szatkujemy. To najpierw trzeba pokroić trochę.
Nie wiem.
Kurde, nienawidzę. Jak takie małe gówno trzeba kroić.
Co sobie obetniesz?
Którego? Chuj.
Don, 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 don.
Wiecie co? To jest magiczna sprawa. O, dobra, już zniknęło. Widzicie? Jak pod blatem to zniknęło. Już nie ma.
<laughs> Czarna dziura. Ale czosnek.
W sumie, wiecie co?
Ja pizdę. O chuj, jaki nosek. Pokaż, stój!
A, no to jest nóż do takiego, powiedzmy,
Ja pizgam.
wahadełka małego. No to trzeba tylko...
Jaką to robi precyzją, dokładnością.
Ach, ta precyzja, ta dokładność, nie? O! Ting. Weź tam, Karolina. Caroline, pójdź tam sprawdź, jak ten kurczak.
Uja.
Przydupasie.
Ej, dajesz nam pozwolenie do pokazywania twojego wizerunku, prawda?
Jest dobrze.
Dobry, miękki jest?
Czekaj, zobacz.
Tylko głosu. A ona już podpisała, już zrobiłem za nią to.
Mhm. <laughs> Podpisałem za nią, nie?
<laughs> Nie, ona podpisała, ja ją to wkręciłem.
Mhm.
No jest mięciutki.
No i dobrze, zaraz trzeba będzie pokroić kurczaka i go trochę przyprawić w moje specjalne przyprawy. Oczywiście musi być curry. Curry to też jest moja ulubiona przyprawa. Tym będzie łatwiej.
Nie inaczej, raczej nie inaczej.
No to czosnek już będzie w pucharku. Dobra, pięknie. O kurwa! Jest miękki, ale ciepły i trochę już taki przygotowany. Przygotował się trochę ty. O kurde. Dobra, będzie dobrze.
Oj, oj.
Kurczak w mikrofali.
Ty.
Kurczak z mikrofali. Nie no, spoko. Tego to ludzie jeszcze nie jedliście.
Kurde. Gorące. Au! Kurwa, gorące.
Wbij w niego i go wyciągnij.
Ty, dobry plan. No to co, trzeba teraz pokroić to, nie? Patrzcie, jaki kurczak, o, kurczak. Dobra. Idziemy, raz. Ale teraz się łatwiej kroi. Trzeba będzie to jeszcze podzielić na mniejsze kawałki, nie?
Oczywiście delicje.
Kurde, a za gorąco, żeby było złapać. Co, na pół, nie? Ty, ej, ten kurczak już jest dobry, ty.
Bez kitu.
<laughs> Tak patrzysz.
Ja tak patrzę.
Dobra, ugotuje się, jeszcze się go usmażę.
Dobra, to na razie tutaj trzeba wziąć te kawałki trochę na bok, żeby było więcej miejsca. I chlast. Raz, raz, dwa, pyk. Chlast, pyk. Chlast, pyk. Co ty z tym na ten śmietnik pokazujesz? No, zabrać.
Że wek ma go wziąć. Wek!
Bo jest brzydki.
Jest brzydki. Nie mogę stanąć bliżej mięsa.
Mięsko.
Znaczy...
Jestem kotletożercą, ja tylko jem kurczaka.
Ja tam wolę schab.
Ty jesteś, kurwa, sam jak schab, wielka świnia gruba.
Dojebał.
Gruba, da?
<laughs> Gruba.
Kurde, mam się obrazić.
Tak jest? Aj, gruba, no nie, to spoko. Kurczak pół ugotowany.
Ale tam damy radę. Kurde, no niestety ta mikrofala nie jest najlepszej jakości.
Ty miałeś rozmrozić, a nie, zresztą. Nie jeszcze z tym.
Dobra, tam chuj z tym. Ale nie musisz go pokazywać, nie?
Nie, no czy ja ci pokazuję?
Chlaps.
Tylko ciebie pokazuję.
No.
Kurwa, wybuchło.
Blach. Wybuchło.
Wybuchło.
Zalać trzeba, tak no. Inaczej, ja powiem tak, ja najlepiej zalewam na długość kciuka od tego zgięcia. Trzeba tylko tak zrobić i będzie idealnie zalane dotąd. Dotąd. I wtedy jest najlepiej. Tak robią równie dobrze pewnie kucharze w restauracjach. Tak mi się wydaje.
On idzie na kucharza. Ten tam.
Dobra. I pięknie.
Pali się.
Ona się nagrzała, nagrzała się trochę. No, trzeba teraz odrobinkę oleju. Czekaj. Zero, zero reklamy.
<laughs> Pokazaliśmy już ten.
Dobra tam.
Dobra, tam już nie musisz tak trzymać. Reklamy nie będzie. Najwyżej nakleję takie przezroczyste coś i...
Trzeba trochę rozprowadzić ten olej bardziej po tej patelni, żeby no, nie przywierało.
Pokaż, co to jest.
To jest gumowy pędzelek.
Jaka beka. Od razu mówię, ja nie mam czegoś takiego w chacie. Jaki bajer. Jaki bajer. Nie no, po prostu magia.
No i dobra, się trochę nagrzała. Kurczak. Kurczak powinien teraz leżeć sobie w kary, ale to damy radę. Gdzie jest jakiś papier? Nie ma papieru.
Serweta. Serfeta, hehe. Kurczak trochę się przyprawił.
Trochę.
No dobra, nieważne. Wrzucamy go na patelnię. Yep.
Wow, jaka masa. Oczywiście coś zrzucił.
Trzymaj się do tego. Uważaj, bo skwierczy, bo to mokre. A olej plus woda wiadomo, czym się kończy.
Kalectwem. Jezu, jak strzela! O, poszedł ogień.
No i co, mamy sobie kawałeczki, które się podsmażają. Opłuczę ręce. No nie, bo tu jest syf, nie nagrywaj.
Dobrze. Cięcie zrobię.
Dobra. Już?
Tak, już.
No to tak to nie jest. Wrzucamy czosnek do kurczaka, żeby się trochę podsmażył i żeby kurczak nabrał trochę tego smaku. Wiadomo.
Kurczakowy.
O, już tak pachnie. Czujesz to? Czujesz ten zapach?
Nie.
No ale ty masz katar.
Nie mam kataru.
Nie wiem,
Specjalnie tak robię. Nie no, nie czuję.
no, szkoda.
A jednak czuję.
O to chodzi. No dobra, można wrzucić trochę te warzywa. Myślę. Warzywa z Biedronki.
Biedronki, pokaż Biedronki. Czekaj.
Fokus, fokus.
Ba, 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 ba.
Biedronka.
Niskie ceny.
Dobra. Mamy jakieś tam brokuły, jakieś tam coś. No dobra. Znaczy ja to robię po swojemu, niestety nie miałem chińskiej mieszanki, ale taka mieszanka zawsze dobra. Nie powiem. Na przykład do tego śmietnika nie.
Mi tam się podoba. Ej, ziemniaczki.
Ziemniaczki.
A, zimne. Twierdzę, że coś się pali, bo się z tego dymi.
To paruje, bo to jest zamrożone.
Ej, te efekty, jakie efekty, ło, stary.
Wow. Weź tak powiesz tak z poziomu, tak patrz.
O fuj.
Daj kciuka. Na kciuka.
Tam będę dam.
Dobra, no to my cięcie. Woda się gotuje, woda się gotuje. No to w takim razie trzeba posolić wodę. I taka łyżka stołowa najlepiej. Zamieszać.
Jezu.
Moje zgrabne rączki, nie?
Siadł wraża pachę z kamerą. Dodatek sałatka.
No dobra. No tak, mamy ryż. Dwie torebki najlepiej.
Z biedy.
Z Lidla.
O!
O, grubo!
Nie no, żartuję, z Fresha.
Zdradziłeś nas.
Z freshem?
Fresha. No i czekamy, aż się ryż ugotuje. Ogień zmniejszamy na mały ogień.
Do ilu?
Na małym ogniu trzeba gotować ryż pod przykryciem.
Murarz zdradziłeś nas żywność.
Jaki tu kurczaczek, zobaczcie.
Patrzcie, patrz, patrz.
Czekaj, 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 stój.
O kurde, ale zajebiste wygląda. Stary, patrz, patrz.
Czekaj, stój, o, stój!
To jest kurczaczek.
Ale kurczak, ja.
No to co? Am?
I tu go wpierdolisz. Co za...
Dobra.
Ty nie dostaniesz.
Przemieszać, przemieszać.
Nie zasługujesz.
Nie zasygajesz, towarzyszu.
<laughs>
Patrz, co ona robi, ty. Boże,
Zdjęcia.
I mamy sos chiński łowicz. To jest, który jest całkiem dobry.
Czekaj, tu będzie trzeba dać takie...
No wiem, damy radę. Sos chiński. To się nam przyda. Bo to była wyprawa do sklepu.
Dokładnie.
No, na razie to w sumie, jakie są brokuły? No, sorry, brokuły, takie ładne brokuły. Dojrzałe.
O, jest.
To są torebki.
Co, dobrze.
Dobre są, co ty chcesz?
Miękkie.
Nium, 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 nium.
Miękkie. Dobra.
Nium, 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 nium. Dobra.
Na razie włączamy.
Dokładnie.
Pyk. I wstawiamy pod przykrycie. Żeby się trochę jeszcze...
Na ile?
Nie, no po prostu, żeby się nie wystygło. Żeby nie wystygnęło nam.
Wystygnęło?
Wystygło... Kurde.
Wystygło.
Żeby nie wystygło, no. A nie wystygnęło?
Wystygnęło.
A nie wystygło?
Nie, nie.
Nie?
Jezu!
Kurde.
Dobra, co z tym sosem?
No z tym sosem, ten sos dodamy później, jak już rzucimy ryż. A, ryż na 15 minut.
Da ustaw 13.
15.
Taki elegancki.
No przy...
No, dobra, ja wiem. Spokojnie, jest 13.
No dobra.
No. Chłopie, czemu ty? No.
<laughs> Jaka twarz.
To cięcie.
Jaka twarz, no dobra. Cień. Przerwa w gotowaniu, jakby co.
I co oczywiście, czekaj, co?
Co?
Facebook!
Facebook.
Jeszcze 2 minutki. On mi się ręka trzęsie, Boże. Jest dobrze.
Trochę przepłukać, bo jest w chuj gorący.
<laughs> Ale co z nim zrobiłeś?
Albo zrobimy takie zdjęcie, że ty mnie...
Odlałem.
No kurwa.
Co?
Że ty mnie murem trzymasz nożem.
Cicho!
No, dobra, ryż myślę, że będzie ostudzony.
Jaki ryj.
Przelać gówno.
Wypadł ci ryż. Kurwa jego mać. Jaki specjalista.
Nie ma końca.
No nie wiem, mieścić się powinno. Te zapachy, nie?
No teraz ładnie pachnie. Szkoda, że nie czujecie tego wszystkiego takiego. O i teraz. O kurwa, obiektyw mi zaparował.
Takiego śledzia.
O kurwa. Czekaj.
No dobra. No co?
Jest git.
Mój nożyk, pomocnik, mój nożyk, pomocnik, to jest nóż Stefan. Dobra. Tylko trzeba jeszcze kurwa odsączyć trochę.
Dobra tam.
Dobra. No i ryż dodajemy. Kurwo.
Wypadki się zdarzają.
Dokładnie.
Chodzą po ludziach.
Niektórzy ludzie też są wypadkami na przykład.
No ty jesteś w ogóle... Dobra, mniejsza z tym.
Wiem, że szkoły nie skończyłem, ale no...
Co ja mówię o szkole? Mówię, że jesteś wielki przypadek taki, który chce wszystko coś zrobi.
No wiem.
No to ja wiem. Wielka góra.
Dobra. Wielka góra ryżu. No to co? O tak. Zaraz to będzie jeszcze wszystko w sosie. Kurde.
Dobra, robimy pauzę i będzie jak będzie w sosie. Dziękuję.
Albo jak będzie zalewane sosem.
Dobra.
Ej.
Ale leje się, dawaj.
Dawaj.
Leje się.
Karolina, zamknij się, błagam cię.
Jeszcze te dodatki, kurde, wszystko w tym sosie. O tak. Lej się, mały. Lej. O kurde, to będzie zajebiste.
Zamknij się!
Fuck me now!
Zamknij się. Ej, nie. To trzeba będzie wyciąć.
Ją będzie trzeba w ogóle zabić. Weź ją w łazience zamknij.
Chyba cię pojebało.
Jak ten. Jak Leonardo Dragona.
No, psa do łazienki zamknął. Ma zajebistego psa, który się Dragon zwie.
No co tam? O tak, o kurde.
Wyruchał.
O to chodzi. Tylko muszę...
Ajajaj, ale to pięknie wygląda.
O kurde, to będzie piękne. To będzie... Zobaczymy jeszcze, jak będzie smakowało. Bo ja to robię w sumie tak na czuja, nie? Wszystko.
Nie gotowałeś jeszcze tak?
Nie, gotowałem!
Ale takiego, w takim połączeniu.
W takim nie.
O kurwa, <laughs> może być ciekawe.
O kurde, jak to pachnie.
No, ładnie pachnie. Dobra.
Dobra.
Za chwilę pokażę, jak będzie na talerzu.
Om nom nom. I będzie om nom nom i będzie próbowanie, opisywanie smaku.
Am niam, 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 niam.
To tak. Macie tutaj paterkę. No i co? Masz? Nagrywasz, nie? Patrz, jakie to jest. Pokaż cały talerz, cały calutki talerz pokaż.
Czekaj, co dać ostrość.
Szymon.
Co?
Próbuj.
Ja?
No!
Dobra.
Najpierw.
Kurwa, tego, daj mi łyżkę.
Łyżkę. Chcesz łyżkę, to masz łyżkę. Ja to widelcem potrafił jeść, nie? Nie wygląda zbyt.
Nom, nom. Jest pewne. Dobra, tylko kurwa, nie mam jak nawet tego podać.
To jest...
Zajebista. Dobra.
Karolina, chcesz? Czekaj. Karolince trzeba dać. Czekaj.
Karolince.
Nom, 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 nom.
Nie.
Dobra. Dziękujemy.
Am. Am.
Ale głębokie gardło.
No ty jesteś, kurde.
Daj z ręki.
Z ręki. Masz.
Tak.
Am.
Dobra.
Am na talerz. Am, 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 am. <laughs>
A! Mam ten, kurwa, no mam.
No.
Dobra, koniec.
Koniec. Ja to zjem.
To jest dobre.
Nie.